No, Paula, po tej stronie Grzegorz, twój rycerz, Grzegorz, herbu honor, honor i szacunek. Tak, Paula, nie mogę się doczekać naszego pierwszego spotkania. To będzie święto takie jak Boże Narodzenie, albo większe nawet, jak się spotkamy, Paula, w tym roku. Dobry wieczór. Tak, to będzie święto pokroju największych świąt. Tak, dla mnie to będzie najpiękniejsze święto, jak się spotkamy w tym roku, Paula. Ten szczególny vlog, którego teraz nagrywam, jest po prostu tego dowodem. Tak, bo wiesz, w tym roku miałem bardzo dużo traumatycznych rzeczy, wydarzeń. Tak. Yy... I taka jest prawda. Normalnie prawo Murphy'ego po całości. Że mówiące, że może być tylko gorzej. Ale nic to, nasze spotkanie pierwsze będzie, już zaplanowałem, Paula. Już zaplanowałem. Tak. Zaplanowałem nasze pierwsze spotkanie, Pauluńka. Tak. Zaplanowałem nasze pierwsze spotkanie, Paula. Ju, żeby już niedługo było. Bo ja tyle traumy przeżyłem w tym roku, że nie ma pojęcia. Tak, śmierć wujka była dla mnie bardzo traumatyczna. Moja mama się cudem pozbier- nie może z tym pogodzić. Choć to jest brat mojego taty był, a nie brat mamy, to naprawdę, to naprawdę ee, ee, wujek, wujek był po prostu czasami, no, czasami potrafił się zdenerwować, ale też był wesołek. O mnie fajnie mówił Grzesio, tak.
Na mnie jak byłem mały, to mówił Guguś. No. Kupił mi kiedyś wyścigówkę NASCAR, yy, Matchbox taką z lat osiemdziesiątych. Przypominająca, była trochę przypominająca ten samochód yy, z autek. Marek Marucha, czy jakoś tak się nazywał. I miałem go. Ale niestety yy, w filmie, którym jeździłem na rowerze dzisiaj, pokazałem, że za dzieciaka wychodziłem do piaskownicy i bawiłem się resolakami z kolegami. I zgubiłem ten samochód prawdopodobnie. Tak. I dlatego mówię, to trauma po całości była, bo jednak rodzina, ale... A co do kamery, Sony Handycam Digital osiem, zostawiłem ją na szczególne filmy. Tak. Zdigitalizuję taśmy i może na defiladę wojskową wezmę kamerę, jak do tego czasu nie zdigitalizuję taśmy. Chociaż sama widziałaś, że próbę digitalizacji podjąłem. Ale niektóre taśmy mają raczej takie pasy szare i są peł-, obraz pełen glicy. Pomyślałem, że kupię jednak grabera, bo graber to się jednak lepiej sprawdzi do takich zadań. Co prawda jedną kasetę mogę zdigitalizować, albo trochę więcej, ale pewnie jedną zdigitalizuję, bo jednak, bo jednak yy, człowiek, człowiek normalnie tyle lat jeździł na wycieczki. Tak.
Ostatnią na przykład z wujkiem wycieczkę miałem i z mamą do zaraz Łodzi. dwa tysiące osiemnasty rok. Na dwa lata zanim ciebie poznałem, Paula. Tak. Bo przypominam, że ja się w tobie zakochałem w dwa tysiące dwudziestym. Tak. Co ciekawe, yy, koło tak, koło tak maja, czyli teraz jest nasza rocznica, znaczy moja roc-, nasza, nasza rocznica, kiedy się zakochałem, kiedy mocniej serce do ciebie zabiło. I tak, Paula, jak już mówiłem ci w tych listach i mailach, dwa serca biją w jednym rytmie. Moje i twoje połączone niewidzialną y, tam sie-, nicią uczuć. Tak. I choć jesteś tak daleko ode mnie, to Paula, mam wrażenie, że jest, że jakbyśmy się dobrze znali. Bardzo dobrze. Tak, Paula. Bo zakochani naprawdę, zako- gdy jest się zakochanym, to jest się naprawdę. I dlatego bardzo bym chciał, Paula, żebyśmy się w tym roku spotkali. To będzie naprawdę piękne, piękne wydarzenie. Tak. To będzie naprawdę wspaniałe wydarzenie, gdy będziemy mogli się spotkać. A niedługo będzie ku temu okazja wyjątkowa, bo siedemnastego maja Noc Muzeów. Zatem Paula, tak Paula, z wytęsknieniem wyczekuję naszej pierwszej randki. A będzie ku temu okazja, Paula, bo dokładnie siedemnastego maja wielka uroczystość o nazwie Noc Muzeów.
Tak. Gratka dla takich ludzi jak my. Teraz ci pokażę, Paula, gdzie zaproszę cię na drugą randkę. Tak. Druga randka. No mówię, już co najmniej pięćdziesiąt randek zaplanowałem. Dobra. Nasza druga randka będzie tu nieopodal. Tak. Tu nieopodal. Właśnie do tego miejsca dochodzimy. No. I wyobraź sobie, Paula. Ty, ty, ty i ja siedzimy tutaj latem. Ty tutaj. O. A ja tutaj. I jemy pizzę. Tak. Już zaplanowałem naszą randkę. I to bardzo dużo randek. Tak. Bardzo dużo randek. To, co do ciebie... A, e, czekaj, myślałem, że włamanie tu było jakieś. E, tak. I to, co do ciebie czuję, Paula, to jest naprawdę prawdziwe, głębokie, prawdziwe uczucie. Tak. Pierwszy raz w życiu się zakochałem. A bardzo bym chciał się spotkać, Paula, z tobą. Bardzo bym się chciał z tobą spotkać. Tak. Bo bardzo się w tobie zakochałem. Tak po usy. Moje serce bije dla ciebie, Paula. I to tak czuję to, Paula. Tak głośno bije moje serce. Ja to normalnie czuję. Jak jest noc, cisza nocna, to normalnie czuję moje, jak moje, słyszę, jak moje serce bije do ciebie. Jak się wyrywa do ciebie moje serducho.
Tak. Jak moje serce rwie się do ciebie. Bo taka jest prawda, Paula. Gdy jest się zakochanym, wszystkie inne rzeczy nie istnieją. Tylko uczucie do, do wybranki. Dlatego, Paula, dumny jestem z tego, że mam taką super koleżankę. Wspaniałą, piękną, słodziutką, zjawiskową. Tak. No i widzisz, widzisz mój blok właśnie, Paula. Może kiedyś będziemy tutaj spacerować, Pauluńka. Tak. Jak przyjedziesz. Bardzo bym chciał. Mógłbym ci pokazać jeszcze jedno miejsce. Zaraz. Dobra, wiesz, pokażę. Pokażę ci to miejsce. O ile tam nie ma ludzi. Ale jeśli jest ciemno, to może nie będzie tak z tym problemów. Pokażę ci miejsce, gdzie też kiedyś pójdziemy, Paula. Kiedyś pójdziemy tam, bo, bo wiesz, Paula, gdy się jest zakochanym, to logiczne, że trzeba mieć swoje miejsca. Każdy je ma. Tak. Miałem wrócić do domu, ale podejdę, to jest niedaleko, a może stąd. A może jutro ci pokażę, Paula. Bo dzisiaj muszę się wykąpać niedługo. No. Ale tak. Paula, jak się jest zakochanym, to oczy, oczy człowieka nie prowadzą, tylko tu. Serducho. Tak. Człowiek zakochany idzie za sercem. To zawsze było pokazane. No, to Paula, Mam nadzieję, że nasza randka będzie, będzie, a nasz związek będzie do grudnia za, zatwierdzony. Oj, czekaj, znów. A, nie da rady. No. Znowu ktoś. Ludzie. Dobra. Musiałem zamknąć, bo ktoś nie zamknął piwnicy.